Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny indykowy tytuł, o którym pewnie jeszcze nie zdążyliście nawet usłyszeć. Rampage Knights to dwuwymiarowa platformówka przypominająca swoim stylem i mechaniką rozgrywki takie klasyczne siekanki, takie troszeczkę slashery 2,5D. Za ten tytuł odpowiada też studio o jakże wspaniałej nazwie. Lubię, kiedy studia amatorskie tak się troszeczkę dziwnie nazywają. Rake in Grass, czyli tłumacząc trochę na polski, grabie w trawie. Wiele osób powie, że to trochę wytarty gatunek 2D, slasher, no jest wiele jednak gier podobnych, które zyskały no niesamowitą popularność. Fabularnie jest równie klasycznie. Nasi bohaterowie targali wielką skrzynię ze skarbem, który gdzieś tam odnaleźli w podziemiach podczas wspaniałych przygód. Niestety podczas nocy zły czarnoksiężnik postanowił pozbawić ich mocy oraz skrzyni z tymi kosztownościami. Z leśnego obozu wyruszamy do mrocznego zamczyska, by czarnoksiężnikowi spuścić łomot i odzyskać nasz wspaniały lód. Rozgrywka jest pełna najróżniejszych humorystycznych nawiązań do filmów, seriali czy też innych gier. Przykładowo mamy tutaj skilla, który nazywa się Dwemerska Konstrukcja i przypomina nieco łamigłówkę z Morrowind. Rozgrywka delikatnie też przypomina takie gry jak na przykład Binding of Isaac. Zbieramy perki, przedmioty, które możemy nosić albo użyć tylko raz, lepsze bronie albo lepszy ekwipunek, no i cały świat po prostu podzielony jest na takie sekwencje lokacji. Oczywiście trzeba też zaznaczyć, że ta produkcja jest tworzona przez zaledwie kilka osób, więc no weźcie poprawkę na to, że poziom rozbudowania no nie musi być tutaj jakiś ogromny. Do tego trzeba też wspomnieć, że możecie grać z kolegą w kooperacji, no hostujemy sobie grę, zapraszamy kolegę czy tam znajomych i jedziemy sobie z koksem. Rozgrywka zaprezentowana jest, jak sami widzicie, w klimacie takim 2,5D, troszeczkę fantasy, troszeczkę rysunkowym, czyli no poruszamy się w górę, w dół, w lewo, w prawo, ale przeciwnik może stać na przykład też troszeczkę za nami albo troszeczkę przed nami. Sterowanie jest jedynie pozornie łatwe. Chodzimy kursorami, atakujemy, używamy czarów, mikstur, zwojów albo rzucamy jakimiś przedmiotami, na przykład bombami czy nożami. Problem pojawia się dopiero w starciu z pierwszymi przeciwnikami. Muszę się przyznać bez bicia, że padłem już w pierwszej lokacji, dosłownie po wyjściu z tego obozu. Te lokacje też generowane są trochę losowe, z takimi minimalnymi losowymi jakimiś dodatkami, elementami zniszczalnymi, że tak powiem, albo jakimiś kapliczkami, coś w tym stylu. Walka jest zręcznościowa i opiera się o okładanie przeciwnika ciosami. No to jest oczywiste, tak? Ale niektórzy z nich kontrują, na przykład czy rzucają przedmiotami, mają różne style walki, specjalnie unikają, kiedy przymierzymy się z silnym, naładowanym ciosem, czy próbują nas zajść od tyłu. Wiele elementów na mapach można też zniszczyć, co niekiedy odblokowuje, no, dość ciekawe rzeczy. Przykładowo niszcząc nagrobki na cmentarzu i niszcząc no, samych przeciwników, tak, szkielety, którzy wyłażą z ziemi, finalnie znajdziemy trumnę pełną skarbów. Innym razem, wiem, zabrzmi to troszeczkę zboczenie, smyrając wielkiego grzybka, dostajemy skarby, tak, ale w zamian nasza postać będzie ostro zjarana jakimiś proszkami wyprutymi przez tego grzybka, co utrudni nam no, sterowanie na jakiś czas. Początki są dość łatwe, później musimy unikać na przykład obszarowych ataków bossów, szarży, czy pokonać przeciwnika odpowiednim ciosem, bo inaczej no nic mu nie zrobimy, tak? Na przykład ma tarczę i musimy tą tarczę w jakiś sposób na przykład z wyskoku zniszczyć. Zbieramy jedzenie odnawiające życie, przedmioty oraz złoto, za które co jakiś czas przyjdzie nam coś tam sobie kupić. Rampage Knights to delikatny też roguelike. Mamy ograniczoną ilość żyć, śmierć to no wiadomo restart wszystkich napotkanych przez nas lokacji. Musimy bardzo uważać, by nie stracić sporo życia, bo mikstur leczących naraz możemy nosić ze sobą tylko jedną. Chociaż bywają takie perki jak na przykład kurczak, <laughs> srający jajkami, kiedy no, otrzymamy jakieś obrażenia, możemy tymi jajkami oczywiście troszeczkę odnowić sobie zdrowia. Warto też powiedzieć słów kilka o postaciach. Jest ich kilka i na początku różnią się zaledwie tam kilkoma statystykami, posiadają na przykład inną broń początkową oraz jakieś tam dodatki, na przykład w postaci noży do rzucania czy bomb. Rozgrywka jest przyjemna, jest bardzo dynamiczna, skillowa, że tak powiem. Trochę trzeba przyznać, że niekiedy za trudna, bo na przykład boss potrafi nas kopnąć i wyrzucić w przepaść, przez co tracimy od razu całe życie. Ale o to właśnie chodzi w tym gatunku, to jest taki troszeczkę roguelike. No, na uwagę zasługuje też humorystyczna, genialna oprawa dźwiękowa i podkład muzyczny, no jest tutaj po prostu wielką zaletą. Grę możecie dostać w sieci w cenie mniej więcej od 7 do 9 euro na Steamie w momencie robienia tego materiału. Ja osobiście bawiłem się nieźle i jeżeli szukacie taniej, ciekawej, przyjemnej gierki, Rampage Knights no powinno się nadać. Tyle.